Dom zamknięty. Wszystko ogarnie. Kurwa, zdejmij tą maskę. Debilu.
Dowodzić.
To już wszystko. Nie wiem, jakąś chatę tam wynajmiemy i tyle. Nie no, żeśmy odjebali manianę teraz.
Tyle historii z Futo na przykład, z moim.
Ale manianę żeśmy odjebali.
Ja na niego mówię Futo. Bo moja ciocia na niego mówiła Futo. Bo on był, bo dla mojej bo dla
Ale to... Rudej, kurwa, ty nadal o tym aucie, o tej Toyocie, kurwa. A ty nie widzisz powagi sytuacji?
no.
Goni nas, kurwa, gang.
Ale mówię, że tyle historii, na przykład, ale
Gang? To nie jest gang.
A co to, kurwa, jest mafia?
No, klub motocyklowy.
<laughs> Klub, kurwa, babci, kurwa.
Stripteaserski. Klub Wanilia. Unicorn.
No gdybyście ich zobaczyli, to byście się obsrali.
Nie wiem, gdzie twoja matka pracuje. Kurwa. Ale stracili jednego człowieka.
No to tym bardziej macie przewalone, mówię wam.
A on był wysoki jakiś, czy...
Nie wiem. Nie widziałam go nigdy na oczy, wiesz, to nie wiem, wiesz.
No słuchaj, ja miałem w planach go postrzelić tylko z tego, z pistoletu w kask, bo miał hełm, kask. A kaski motocyklowe nie przepuszczają.
Przestrzeliłeś, na pewno przestrzeliłeś.
Ale mało tego, ja...
Na pewno przestrzeliłeś.
Kurwa. Mało tego, że ja bym przestrzelił mu łeb, to Rudy go jeszcze podpalił.
Ja się wystraszyłem, nie wiedziałem, co zrobić.
Nie no, trudno.
Może mój pierwszy pościg.
To nie jest twoje pierwsze zabójstwo, przypominam.
Co ty widziałeś?
Chyba z trzecie albo czwarte.
Nie, ale coś ty widziałeś na YouTubie? A mnie bardzo to jest mój pierwszy pościg i się wywaliła wypadkiem?
Co? <laughs> Tak. Tak.
No.
Jakie to było piękne. Co to?
Dobra, wolicie by mieszkać bliżej mnie, czy nie?
No chyba bliżej.
Tak. Ja już mam, jak jest wolny.
Będziemy bezpieczniejsi wtedy.
Bo ten dom był na sprzedaż, pamiętam.
Ale my kasy nie mamy na kurwa kupno mieszkania.
Ja mam.
Czekajcie, o tutaj macie na prawo, tutaj macie mieszkania.
Dobra.
Tam możecie sobie jakieś...
To później przyjdziemy wypakować rzeczy, co?
To czekajcie, to ja tutaj zostawiam w tym jednym tutaj...
Dobra. Czekaj, gdzie to jest Rudy?
Nie wiem.
To było to chyba, nie?
Ej, bo już podnoszę nisko. Nie wiem, ja ciekawe, czy...
Było to piątka. Czekaj, to była piątka? Tak, to była piątka. Rudy! Kurwa.
A tobie się nie popierdoliło?
Hello,
Czy już masz A, to jest ta henna twoja.
To. Tak.
A tu kurwa coś ci się jakieś chyba plamki czerwone robią, widzę.
Ja. A no. Chyba. Nie wiem.
No.
Znaczy, to jest henna, ja mam...
Kurwa, jeszcze raz żeś kurwa nie spuścisz wody w kiblu, to ci najebie. Wsadzę ci łeb do tego kibla.
Nie.
Tak, ty ten kibel czyścisz, chodź do tego, do Lukasa. Nie wiem, gdzie ty żeś o kurwa piątej, szóstej pojechał?
Po auto.
Kurwa jakie?
No taty.
Nie wiem, no Volvo? A on nie chce go? Nie wiem, też żeś zaparkował?
Nie. No. Bo on wyjeżdża.
Kto zaparkował?
Gościu, całe obite kurwa ono jest.
No, tata robił.
A ten debil kurwa ma te Volvo rozjebane.
To sobie naprawię później, nie wiem.
Nie no. Coś się dzieje dzisiaj?
Co to się stało?
Co?
Coś się dzieje dzisiaj? Coś robisz?
Może, może.
Jak oni jeżdżą?
Co kto jeździ?
No to kurwa. Bo on nie umie parkować. Tam ma parking taki ładny zabudowany. Nie, musiał tu postawić.
Dobra.
Coś się dzieje? Czy nie? Bo my na motocyklistów musimy uważać.
Coś się dzieje?
Motocykl!
Nie.
Żółty motocykl!
No kurwa debil.
Czy coś się dzieje? Nie, ale coś będę robił pewnie, nie? Jak zwykle.
A co?
Nie wiem, może coś...
Bo ja mogę to zrobić za ciebie w razie co, nie? Z moim asystentem. Gdzie ta ruda pizda pojechała?
Tam gdzieś poszedł w krzaki, idiota.
Srać poszedł.
No i chyba stra, jak widzę. Nie wiem, albo coś posprzedaję.
To...
A, nie, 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 nie. Ja pojadę sobie się rozejrzeć, nie wiem, chcecie ze mną?
Jakieś strzały w nocy były.
Sprzedałem towar.
Co?
Sprzedałem towar.
Jakieś strzały w nocy były.
<laughs> To normalne. W tej okolicy.
Ale gdzieś tutaj blisko.
No wiem. No pewnie blisko Ballasów. Dlatego ja chcę się rozejrzeć.
No to możemy pojechać dzisiaj się porozglądać.
No ale ostrożnie.
Bez barw, tak?
Bo jak oni zobaczą, że od razu jakieś kolory będziemy mieli, to od razu będzie...
Ja nie mam.
No nie masz wcale!
Wojskowe.
No spodnie
Wojskowe. Ale to są wojskowe.
Dobra, ale nie będzie w sumie mu widać, no dobra. To będzie. To chodźcie.
No ja jestem najbardziej ubrany tak bez kolorów, że...
Musimy jakiś...
No, że się inaczej nie da.
Ja też.
Ty masz, to nie wiem, oczy zielone. Ty masz zielone okulary.
<laughs> No wow. Bo muszę mieć coś zielonego czasami, wiesz. Musimy poszukać jakieś auto. No właśnie! Gdzie jest moje Mitsubishi?
Nie wiem.
<laughs>
Chudy.
<laughs> Poczekajcie.
A, no, przypomniał sobie, gdzie je zaparkował.
No, to... Przyjechali go! A nie. Muka.
Kurwo.
A!
<laughs> Żyjesz?
Gwiazdę zrobiłem!
<laughs> Mamo, jestem gwiazdą.
Ło. O, ło. To lepiej, żebyśmy moim pojechali? Na pewno zobaczyli te Mitsubishi u niego na łódce.
Rozjebane ono jest, kurwa, te twoje.
Ale jeździ.
Och, czy dupy. No, kurwa, gdzie on to auto mógł zaparkować?
Jedzie, jedzie.
No gdzie ty biegasz na jego teren? Zaraz przyjdzie, to cię odpierdzieli.
Kochany, kochany, kochany kolego. Chciałbym ci powiedzieć... Ło, jedynki mi wykrzywiłeś.
<laughs> I kurwa, bardzo dobrze, wsiadaj.
Siadaj.
No. Ten debil ci w skrzynce na listy chciał grzebać jak coś.
No.
Ja ci tam liścik zostawiłem. Kochany kolego, wyprowadzić ci jedynki na spacer?
Kto powiedział, że jesteśmy kolegami?
<laughs>
<laughs> Ej, ty wyprowadzić ci jedynki na spacer?
Rudy?
No, mogę cię zaraz zapiąć smycz i zaraz pójdziemy się na spacer, jak chcesz.
Dobra. Okej.
No.
Na łyżkę balasów, tak.
Tak, ale ubierzemy cię całego na zielono.
Dobra. O kurna.
Nie, no żółto.
O!
Albo na niebiesko.
To też.
Nie, ale oni nie mają tego? Oni nie są w zgodzie?
Kto?
Niebiescy i ballasi, i fioletowi.
No, bo może, nie wiem.
Chyba są w zgodzie.
Jest samochód jeden.
Wiem. Czy chcesz robić tajną misję?
Pokolorowo.
Jaka tajna misja?
Zaparkuję auto i się przejdziemy.
<clears throat> No w sumie dobra.
Dyskretnie. Między bloczkami.
Tak? Dyskretnie? Ja mam farbę.
Ze sklepu to ty dochodzisz.
Ja mam farbę. Niebieską.
Chowaj to w gacie.
Dobra. O, jaki duży.
Spokój się.
<laughs>
Jaki duży zrobił. Ała.
Bo ci zaraz kurwa uszy na spacer wyprowadzę.
Będziesz mnie trzymał za łóżki? Za łóżka?
Zaraz ci je kurwa utnę i sobie zrobię naszyjnik z twoich uszu.
Chodźcie. O, dobra, nie, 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 nie. Cisza, cisza, cisza. Bo idzie.
Dzięki. Czy.
Idzie jeden.
No tak.
Idą, idą, idą.
Dobra, że gadamy, że gadamy, że gadamy, bo oni tam są.
No, ale właśnie tak, nie wiem, nie rozumiem.
Ale idiota, po prostu, że stoimy sobie w grupce, idioto, a nie, że gadamy dosłownie.
No.
Myślisz, że oni to słyszą?
Ja
Pierdolnę mu zaraz.
do niego dzwonię i mówię, przecież w taką pogodę nie pójdziemy na spacer, nie? A on do mnie mówi, że wyjdź mi stąd. A on do mnie mówi, że
Dobra, jedziemy.
Co, wiedzą? Czy nie?
To nie jest wcale podejrzane, że jakiś lamus sobie nagle atakuje tego cywila na oczach Ballasa.
Nie, wcale.
ale on mnie zahaczył o mnie.
No to trudno!
No i co z tego?
O, zieloni.
<coughs> Kurwa, gościu, nie jesteś zabijaką, nie będziesz bił, kurwa, każdego przechodnia na ulicy.
Nie, to jest Adeptus.
A ja lubię.
W dupę.
Też. Przy okazji.
Patrzcie, tutaj macie czasami tego coś.
Rozładuj. On się ładuje.
To mamy otwarte. Tutaj czasami się zbieramy na prawo, tutaj.
No.
Czasami.
Fajny warsztacik.
No.
Ukryty.
No właśnie, ukryty to właśnie jest dobrze. Bo jakby zobaczyli, że my tutaj jesteśmy, to by była szalina od razu. Także tutaj to jest nasz budynek.
Mhm.
Wsiadaj.
<clears throat> Już.
Rudy, do tyłu siadasz. Jak go wywalisz, od razu się strzelony.
<laughs> O kurwa. To na grubo.
No co ty myślisz? Ja tutaj nie będę się z takimi dzieciakami zadawał, jak tylko...
Fajne uliczki tu macie. A to są wasze tereny?
No nie. Chciałbyś. Może kiedyś były.
Chyba, żebyśmy spróbowali kiedyś przejąć, co?
Ta.
Może.
<laughs>
A nie?
We trójkę albo w dwójkę.
We dwójkę? We trójkę? Gościu! Gdybyś zobaczył, co by się działo, gdyby to była wojna domowa.
A jakby była wojna domowa, to okej, no okej, dobra.
To by tutaj policja nawet się by bała wjeżdżać.
No właśnie, Rudy. A ty zabiłeś, kurwa, dwóch nauczycieli ostatniego dnia w szkole, ci przypominam.
Jeszcze bronią białą.
I jeszcze do tego nie poniosłeś konsekwencji żadnych.
Ej, gdzie jest moja...
No właśnie.
No zajebali!
<laughs> Nie wiem.
Kurwa!
Nie wiem, czy to moi, czy nie moi.
Trudno. Nie wiem, ja chyba pójdę później na patrol, wezmę mojego asystenta i się przejdziemy, co?
Aha. Nie, mam w planach może jutro.
No.
Pojedziemy w taką jedną lokalizację niedaleko może plaży.
Mhm.
I zorganizujemy fajny jakiś taki mini, mini wyścig taki we trójkę.
I mua.
Nie mam pojazdu żadnego.
No wiem, ale co zobaczysz, bo to będzie surprise motherfucker będzie.
Okej. Masz jakieś magazynki w ogóle do broni?
No.
Bo ja się trochę wystrzelałem.
Mam. A masz kasę?
No coś tam mam.
Nie no, żartuję, czekaj.
Jakieś dwa koła chyba, trzy, tam trzy.
Chodź.
Jeden magazynek albo same te naboje wystarczą.
Masz te trzy magazynki.
O kurwa, dużo, dobra. Starczy mi to na zapas.
No. A ile to masz amunicji w tego? W pistolecie?
12 kul na magazynek.
To dużo. Aha.
Mhm. Rudy, tata przyjechał!
Karetka?
Oh yeah.
Nie, Co?
Oh yeah.
Gdzie on jest?
No co? Jedziemy.
Mhm. No dobra.
No, okej.
Haha.
Chodź za mną.
No.
Oj, ja siedząco.
Ty, co ty robisz?
No co, się nie umie jeździć na rowerze, widać.
W lewo.
Rudy, kurwa.
Hamulce działają.
No. Właśnie widzę.
<laughs>
Chodźcie powoli, po prostu.
Co, sprawdzamy i wracamy, nie?
No.
A po co? Ja się tutaj przyszłem przejść.
Aha.
Oj.
Aha. Ty, co wy tutaj robicie?
No, mają wyjebkę.
Ty. Halo. Człowieku, co ty odwalasz?
O, co jest? Wątrobę?
Ładuj go.
Ła.
Ładuj, uważaj.
Dobra.
Dobra.
Dobra, poczekajcie tutaj, poczekajcie.
No, co oni chcieli osiągnąć?
O kurde!
Co jest? O kurwa.
Co jest? O, sprzątam. A!
O! Plecy! Uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra. Jeszcze ktoś?
Chyba nie.
Nie wiem, idę tam sprawdzić.
Dobra, idę z tobą.
Otwarte!
Aha. Śmieciu.
Ładuj go. <laughs> Na strzała. Debilów w fioletowym.
Nie, zejdź, wyjdź z tego. Dokończyć go trzeba.
Gościu, jak ja mu połamałem żebra. Idziemy, spadamy już, zanim kolejni przyjdą lepiej.
No, to co?
A jak przyjdzie, to będzie strzelanina. Chodźcie, zawijamy szybko, lepiej.
Ja pierdolę.
Ry.
To co, na ośkę wracamy rowerkami?
Mhm.
Dawaj, dawaj.
Dałem podpis.
Chodźcie.
Ała!
No. A Rudy kurwa gdzie?
Jedzie.
Dobry.
O Jezu, dostaliście?
Raz chyba.
A ja dostałem z tego.
Przywalił mi baseballem po ciele i młotkiem w łeb.
Właśnie mi też.
Boli.
<laughs> To ja akurat unikałem młotków.
Ale dostałem. Tak od tyłu, tak w środek od tyłu. Tak wiesz, w samą górę.
O tak? Tako?
A nie, tam, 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 tam.
Pam param pam.
Pium, pium.
Czekaj, zamknięte no.
Dobra, chodźcie szybko, bo musimy pojechać szybko. Póki jest wieczór.
Gdzie?
Niedaleko plaży.
Aha.
Idealna pora. Za niedługo się zrobi wieczór.
A po co?
O co? No. Myślałam, że rzuci.
Zobaczycie. No mówiłem wam, że mam dwie akcje do zaplanowania, jak jechaliśmy. Ale znaczy jak jechaliście dopiero, żeby mieszkanie.
No tak, to mówię, że jakaś akcja ma być.
No.
No to jedna już była,
Znaczy to nie była, bym powiedział, akcja.
Bo to było przypadkowe.
To było przypadkowe zdarzenie po prostu.
a no w sumie tak.
A jak mógłbyś to nazwać? Ale w sumie dobrze nam poszło. Patrząc na to, że oni tam mieli młotki, łomy i inne kije, no to...
Nie, mi chyba dalej leci ta krew z głowy. Znaczy, mówię to w przenośni.
No może masz kurwa rozjebane... Nie.
Wymusił ci. Postęp.
Nie możesz mieć rozjebanego mózgu.
No nie mogę. Już mam. Jak coś już jest, to nie można mieć tego. Straty. Też bym chciał bardzo.
Ale jak coś...
O kurwa. Prawie.
Ale ty go nie masz, więc on nie może być uszkodzony, o to chodzi.
No to też.
Dobra, uspokójcie się, dzieciaczki.
Jest.
Kto to mówi, <laughs> kurwa?
No kto to mówi, tak?
No. Dawaj. Kurwa, na łajnut na plażę nas bierzesz, tatusiu?
No.
No, nie wiem, jedziemy daleko.
Dobra, zaparkuję tutaj i będziemy się rozejrzymy się.
Daleko stąd.
Za czym?
Nad pewnymi autkami.
O, patrzę moje. Ja tak patrzę na kamerę.
To mefedronu potrzebujesz. Albo kokainy.
LSD.
Cicho.
Gdzie to jest, myślisz?
Wszyscy mają mikrofalówki?
Ty masz kurwa w dupie.
Mikrofalówkę krótko, tutaj. Po cichu, tutaj skradajcie się.
O.
Kanał piąty, jak coś.
Mam, ustawiłem jak coś.
Tu coś na auto.
Jedno.
No, biorę je.
Tutaj dla ciebie jest. Tutaj.
O, dobra.
Dobra, otwieracie.
Ale ładne.
Panowie, radio działa?
Mój jest chyba lekko uszkodzony.
Nie, nie, nie jedziemy. Chodźcie. Chodźcie, tak się ustawmy i robimy wyścig.
Czyli co do...
Naprawdę?
Gdzie jedziemy?
Ale to poczekajcie, tam o trochę wycofajmy.
No dobra.
Tak, o tutaj, o to, o. Czekajcie, nie, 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 tutaj stop, tutaj stop. Uważaj. Dobra, chodźcie odtąd, odtąd, no.
Dobra. Ja bym powiedział, że możemy ruszać.
Dobra, to 3, 4.
No to to będzie ciekawe, wiecie o tym, nie?
Mhm.
I jak robisz to? Za to jakaś kasa będzie, czy co?
Pewnie tak, ale kto najbardziej uszkodzi auto, dostaje mniej.
A, bo te auta idą na sprzedaż, tak?
Moje już było uszkodzone z tyłu. Moje było uszkodzone z tyłu.
Co?
Tylny zderzak był uszkodzony.
A.
Trudno. Fajne to!
Mi się wydaje, że ja będę ostatni, bo na radiu lekko.
Ja będę drugi, bo ty masz za bardzo dobry silnik.
No ja mam zajebisty samochód.
Ja mam Nissana.
To jakieś fory dla mnie?
Nie, chyba od ciebie.
Nie, no nie wiem. Kurwa, studio filmowe!
No jedź tam!
Ochrona!
O kurde, Rudy mnie wyprzedził.
Jak?
Nie. A no!
Bo ja chyba oddzielny wyścig prowadzę, panowie.
No wow, bo o kurde. My dopiero wjeżdżaliśmy na plan, na tego plan. To trochę zwolnij może, co? Daj nam trochę fory, co?
<laughs> No.
Pamiętaj, jakie my mamy auto, jakie ty masz.
No, a to moja wina, że wy mi daliście takie?
Każdy wybierał sam.
No w sumie.
Ja się tak szczerze nie, lekko staram na wyścigu, ale też żeby nie uszkodzić tego auta, nie? Bo one na pewno są drogie.
Może nie aż takie, bo ten Mustang, którym ja jadę, nie wiem, do 40 tysięcy chodzi, nie? Nissan S4, Nissan S14, nie wiem, drugie tyle.
No i to jest fajne.
I co ty masz też Mustanga? Nie wiem, on jest chyba najdroższy, ten twój.
No.
No właśnie. On ma uszkodzony zderzak tylny. Myślę, że porysowane też mogą być jakieś, nie wiem, na przykład światła z tyłu.
No.
Takie to od hamowania, nie?
Dobra. Wow.
Tak jestem daleko w ogóle od was pewnie, bo ja was nawet nie widzę.
No.
No.
Ale zajebiste, dobra, ja ten samochód muszę, no nie wiem, ogarnąć sobie, jak będę miał siano.
Ale ty co to jest za auto tutaj normalnie stało na tym, obok czerwonego parkingu?
O.
Nie wiem.
To jest sportowe mega.
Rus jakiś wjeżdżał.
Na niestrzeżony parking?
Wjeżdżam od razu do tego, nie? Czyli wyścig się kończy przy bramie garażowej, tak? Bramie wjazdowej.
Tak.
No.
Ej, weź trochę zwolnij tym.
Nie ma opcji.
No weź.
Ostatnia prosta. Nie, nie, nie. <laughs> Haha. Dobra, wjeżdżam. Wow. No, no nic ja praktycznie. Oj. Gdzie on jest?
Nie mam tam. O, słyszę. Wjeżdża.
Wjeżdża?
Mhm.
<laughs>
Był nieuszkodzony, oprócz tego, co było. Tył. Był.
To co?
Jak to?
Jak to rozliczamy?
Uj, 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 uj. Maska się otworzyła. Koledze widzę.
Ja dobra, chodźmy już, jak to, ale później ja to sobie
Uj.
Ta.
sprawdzę te fury.
Dobra. Czyli czas na piechotę wracamy na ośkę.
No.
No, okej.